Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i zaczynamy kolejny odcinek z J D M Japanese Drift Master. Proszę bardzo, jedziemy. E, po ostatnim odcineczku skończyliśmy na tym, że doszły mi chyba znowu jakieś jeszcze części, e, więc możemy sobie pojechać tutaj e, na warsztat i zobaczymy, co tam doszło. Ogólnie mamy tutaj chyba już finałowy jakby wyścig o randkę, ale na razie go sobie zostawimy na kolejny jakby odcinek. W tym odcinku się skupimy na tym, żeby tak, zrobić sobie, e, stuningować furę ile się da i jedziemy do salonu samochodowego i zobaczycie po co. Zresztą już wiecie po co, bo po miniaturce będziecie wiedzieli po co. No ale, ale zobaczymy. Dobra, to ja sobie jadę. To... O kurde, jakoś dziwnie. Raz się dobrze wbija w drift, raz źle. Jakby, jakby nieraz mu tam tej mocy brakuje, nie? Aj. Strzelam z tego sprzęgła, ale nie zawsze, kurczę, tak dobrze zestrzeli, żeby go zerwało. No nie wiem, jakoś ciężko na razie się jeździ. Wiadomo, to wszystko jest wczesny etap gry. Znaczy wczesny, no. Cały czas w produkcji. O, może tak, więc się nie czepiajcie błędów, te błędy są cały czas poprawiane. Właśnie jesteśmy też świeżo po aktualizacji kolejnej już do prologu. Eee, ogarniają tam, wiecie, jakieś tam światło, nieświatło i tak dalej, różne bugi. Eee, więc wersja demo i wersja prolog po to są wypuszczone dla nas, żebyśmy mogli sobie pograć, zanim wypuszczą finalną wersję i mamy dostęp za darmo, po to, żebyśmy my, gracze, osobiście zgłaszali twórcom gry właśnie te niedociągnięcia, różne jakieś tam rzeczy, które byście na przykład coś zmienili, co jest nie tak, coś wykryjecie w grze. Chcą wypuścić pełnoprawny, dobry produkt, za który no, zapłacimy, więc po to mamy teraz darmową zajawkę, żebyśmy mogli te wszystkie błędy twórców wyeliminować i dostać superancki produkt, z którego będziemy w pełni zadowoleni. Także nie ma co się czepiać, że na przykład coś jest tak, czy srak, czy na przykład coś mi też nie działa. No wiadomo, no się tam człowiek wkurza nieraz. E, fajnie by było, jakby działało to czy tamto, ale no nie możemy też oczekiwać, bo po prostu gra jest w trakcie fazy produkcji cały czas, więc Więc jeszcze do momentu, jak wypuszczą pełnoprawny produkt, no musimy wziąć pod uwagę, że chwilowo no będziemy mieli różne błędy. Dobra, dojeżdżamy sobie do mechanika. Pogoda się popsuła, więc akurat zjedziemy sobie na garaż. Ops. Sprawdźmy, czy na pewno coś nowego tutaj doszło. Nie pamiętam. No po tym wygranym wyścigu chyba podochodziły jakieś rzeczy, nie? No dobra, tutaj nie ma nic. Wewnątrz mamy chyba wszystko zrobione. Ja już właśnie nie pamiętam, czy my... Powrót. Także tak, E Q mamy, dolot mamy, wydech mamy. A, jest! Poziom drugi tutaj nam wskakuje. Mamy trzysta pięćdziesiąt trzy H P, czterysta trzydzieści dziewięć. Uuu, trzysta osiemdziesiąt jeden, trzydzieści koników więcej i czterdzieści niecałe niuta więcej, więc już to odczujemy na pewno. Więc spoko, kupujemy. Doładowanie na razie jest seryjne. Zawieszenie, tu mamy wszystko porobione. Układ kierowniczy, wszystko zrobione. O proszę, dyferencjał, mamy dyferencjał i teraz możliwe, że będzie, kurczę, jeszcze lepiej się w drifcie prowadził. No i super. Czyli mamy tuningowaną furę trzysta osiemdziesiąt jeden koni, cztery siedem cztery niuta, półtorej tony ponad waży, więc kawał kloca. Przyspieszenie cztery trzy sześć osiem, prędkość maksymalna dwieście siedemdziesiąt cztery i pół kilometra. No i gitara. No dobra, no to jedziemy testować po drodze akurat właśnie na ten salon. A tutaj widziałem, że wypatrujecie te rzeczy różne w tle, co tutaj się dzieje, jakie są fury, że tu maździora, że to. No i gitarka, dobrze. Testujemy. Kurka wodna ten. Czekajcie. Wyjedź z tego najwyżej. O, bo ja muszę tą kamerę naprostować. Właśnie ona cały czas wariuje mi ta kamera, więc to jest jeszcze niedopracowane. Ah! Aj, aj, aj. No, jest petarda. Ale pier... Nie będę mówił co. Dobra, ustawiamy sobie G P S i lecimy testować kolejne nowe fury. Proszę bardzo. Światła włącz.
Uhu. A akurat tutaj nam nazjeżdżało się trafików. Jeden wjechał w drugiego. Ten hamuje teraz. Driftując ich powyprzedzamy. Uuu. Jesteśmy już u dealera samochodowego, nie mylić. Jak kurczę słychać te burze, to wszystko. Musicie to, te dźwięki tej gry musicie słuchać na jakimś nagłośnieniu fajnym. Poczekajcie, zanim wjedziemy do dealera, jeszcze się tu przejedziemy. Ach, kurę, kawona, Civic! Uuu, prawie się udało, kurka. Zaczepiłem to. No i dobra, no to wbijamy na testy nowych fur. Na licencji mamy maździorę Mazda M X pięć, jak widzicie. Subarynka była. Mazda M X pięć, osiemdziesiąty dziewiąty rok, sto dwadzieścia koni. I tutaj mamy drugą Mazdę, dwa tysiące piąty rok, sto czterdzieści sześć koni. Czyli zaczniemy sobie teraz od tej słabszej. Cały czas mamy do testów też tutaj B R Z-ki i imprezę. Dobra, startujemy od najsłabszej i jazda próbna. Jak ona będzie? Dobra, jedziemy. O kurde. Znowu złą pogodę trafiliśmy. Wtedy testowaliśmy Subarki. To mieliśmy noc. A teraz się nie dość, że robi noc, to jest jeszcze jakiś... Kurczę, straszna ulewa, burza.
Poczekajcie, gdzie my jesteśmy? Tak, żebyśmy jakieś serpentynki złapali. No nie ma tutaj tak szybko tych serpentyn. A i mogliśmy tutaj w dół wrócić i tutaj te drogi złapać. Dobra, to drugą Mazdą pojedziemy w drugą stronę. Ale fajny dźwięk. Ale słych-, czuć, słychać tak jakby w dźwięku, że no jest słabe auto. Jak fajnie, kurde, i ten deszcz, jakie mokre te jezdnie się zrobiły. Ale mu, kurde, nie miał siły nawet z takiego. Uuu, przesadziłem. Ale zdycha na dwójce. Ale jest masakryczna duża ten ilość fanów, kurczę, takich tych Mazd M X pięć, więc superanckie auto naprawdę dla nich. I wiecie, tutaj małe mody e, i to auto naprawdę będzie świetnie śmigało sobie. Auto jest malutkie, zwinne, leciutkie. Czekajcie, tutaj szukam drogi, żebyśmy sobie mogli coś tam zrobić. <laughs> Ale go zdławiło, ja pierdzielę. Ty, no on nie ma siły. Poczekajcie, a na jedynce? Ło! Ale przygrzmociłem. No ciężko się nią jeździ, na pewno tą nowszą będzie się lepiej jechało. Ostatnie sekundy gry. Aj, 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 aj. Dobra, wsiadamy do nowszej. Dobra, no to gdzie ona jest tutaj? Mazda M X pięć N B, a to jest N A, dobra. Nie można kupić. Jazda próbna, lecimy. Także musimy sobie zaznaczyć tutaj jakoś na mapce, żeby szybka akcja, żeby dobrze trafić na te serpentynki. Także tak. Mamy... Najgorsze jest to, że ja tutaj nie mogę się rozejrzeć kamerą. To wszystko teraz źle działa. Eee... Czyli jedziemy tak, w prawo. I tutaj, dobra.
O, tutaj już jest żwawszy, nie? Ja pierdzielę, co za upośledzona mikro jakaś. No ta nowsza Maziora tak już przyjemniej dla oka wygląda i brzmi, jest żwawsza, lepiej się jedzie. Kurde, te trafiki tutaj. Dobra, zbijemy do dwójki. A, ciężko ją utrzymać w drifcie, kurde, poczekajcie. Trójka. Nie, trójka nie ma siły. Chyba dwójka, tak dwójka jest za, za mulasta, a znowu trójka jest za, za wysokim bólem, tym biegiem. Chłopiec sprzęgła, ale to nic nie daje, kurde, wali po odcinie, nic nie daje sprzęgła. Uuu, za bardzo. Troszeczkę ciężko ją opanować. Jeszcze raz. No dobra, kończy się, kurde, nasza jazda próbna Maździorą. Przetestowane Mazdy, bardzo fajnie, że jest taka w ogóle możliwość, że możemy sobie potestować Subarki, możemy sobie potestować Maździory. Eee, wyjście.
I co? Kończymy. Przejadę się jeszcze moją zetką. O, widzieliście, jak się szybko zmieniła kamera, tak wariuje. A ja mam ustawione tu pod krzyżaki i na przykład ustawiam, żeby była kamera przód, ale i tak mi zmienia tą kamerę. Muszę zrobić tak, muszę zrobić tak. Na hamulcu możemy się obracać. Palić kapora. A! Odbiłem się tam od tego murka. O kurde, co mnie tam trzyma? No teraz to jest demon. No, zetką się jeździ zupełnie inaczej. O nie! Ale przydzwoniłem patyczki. Uuu, kurde, spina złapałem, no na tym było okro. A jeździ się inaczej. Zupełnie, na mokrym, na suchym. Bardzo dobrze to czuć w tej grze. Zresztą nawet widzicie, że jest właśnie nawet ten efekt dymu wyłączony na mokrym. O, mi gdzieś wyszedł przodem. Dobra. Dupa. Dobra, kończymy to. Widzimy się w następnym. Na ostatecznej walce. Chyba ostateczna. Tak mi się wydaje, że to już nic więcej nie będzie, że to już będzie koniec tego prologu. Że go zaliczymy w stu procentach. Znaczy, zaliczyć w stu procentach to nie zaliczymy, bo jeszcze mam cały czas, kurczę, do zrobienia tą jazdę driftową, tą naukę jazdy. Cały czas nie zaliczyłem, kurde, tego, co tam się wkurzałem, że nie mogłem zaliczyć. Także no jeszcze troszeczkę grania przed nami. No i pamiętajcie, ósmego sierpnia wyjdzie ta gra dostępna dla wszystkich. Więc no ósmego sierpnia widzimy się na ulicach, kurde, tutaj Japonii wszyscy.
Kurczę, na, na, na mokrym to się źle jeździ. Nie ma, nie ma tej kontroli nad tym autem. I tylko czekać, aż nas wyspinuje. I kra. Teraz o! Myślałem, że tu już jest droga. Kurde, no nie chce się wychodzić z tej gry. Strzała i nara.